To są spotkania kumpli, co przed laty uwierzyli w ziemi czarodziejski kształt. Za marzenia głupie tu się bierze baty. Któż mógł wiedzieć, że tak mały jest ten świat.
Dzień dobry Państwu, witam na dwudziestym siódmym odcinku Opowieści morskich treści. Równo miesiąc temu, czternastego kwietnia, opowiadałem o statku Titanic, który zatonął właśnie w nocy z czternastego na piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Dzisiaj, czternastego maja, też rocznica i też zatonięcie statku pasażerskiego. Tym razem mowa o Chrobrym. Był to statek polski. Zatonął, to znaczy został zbombardowany czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w fiordzie norweskim, w którym znalazł się, ponieważ przewoził żołnierzy wojsk brytyjskich do Norwegii. Sam statek, zatonięcie nastąpiło następnego dnia, piętnastego maja, i został zatopiony, a właściwie dobity przez torpedę zrzuconą z brytyjskiego sa-, samolotu. Ponieważ po pierwszym bombardowaniu przez Niemców statek nie zatonął, tylko wywiązał się bardzo groźny pożar. Tak groźny pożar, że zginęło w nim dwunastu członków załogi oraz większa ilość przewożonych żołnierzy. Uratował się kapitan, uratował się starszy oficer. Kapitanem był kapitan Dejczakowski, który zresztą znakomicie sobie radził na, w, na, na tym Chrobrym i można powiedzieć w uzła-, w uznaniu jego zasług został potem kapitanem statku Batory i pływał przez całą wojnę na Batorym i Batory był już szczęśliwym statkiem, tak zwany miał ps-, taki pseudonim, przydomek Lucky Ship i tam bardzo dobrze ten statek się spisywał. Natomiast starszym oficerem, który się uratował, był Karol Orkiel Borchardt, który znany Państwu jest dobrze z takich powieści jak Znaczy Kapitan, Szaman Morski, Krążownik z Sierry oraz jeszcze kilka innych. Zresztą jeśli chodzi o Borchardta, to trzeba powiedzieć, że miał, to był człowiek wielkiej postury, taki olbrzym, i on właściwie miał trudności nawet wydostać się przez te swoje rozmiary gdzieś tam z ciasnej kabiny. Nie, nie wiem dokładnie, jak to było, w każdym razie dosyć trudno było i dostał jakichś urazów, no ale uratował się.
I a, a jeszcze druga ciekawostka, że to była jego druga taka przygoda, bo przedtem w roku trzydziestym dziewiątym na innym polskim transatlantyku, na Piłsudskim, też właśnie tonął. Piłsudski w tym, wtedy wychodził tuż po naprawie, po przerobieniu go ze statku pasażerskiego na transportowiec wojskowy ze stoczni w Newcastle upon Tyne. E, jeśli już mowa o tym porcie, o tej stoczni Newcastle upon Tyne, to można powiedzieć, warto dodać tutaj, że siostrzany statek do Chrobrego, Sobieski, był wybudowany właśnie w tej stoczni. Te dwa statki, Sobieski i Chrobry, były statkami siostrzanymi, to znaczy zbudowane na tym samym projekcie, na tych samych planach. No i jeden właśnie w Newcastle, a Chrobry był zbudowany w Nakskov w Danii. Ta stocznia znana już wcześniej była Polakom, bo w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym właśnie tam dokonano przeróbek i adaptacji statku żaglowego szkolnego Dar Pomorza, który po zakupie nie, nie nadawał się jeszcze do eksploatacji, ale stocznia Nakskov doprowadziła go do stanu bardzo dobrego. A więc w tej stoczni właśnie wybudowany był również Chrobry. Był to duży statek pasażerski. Może ja tu wspomnę w ogóle o karcie takiej pasażerskiej, bo w okresie międzywojennym Polska miała bardzo, bardzo dobrą kartę statków pasażerskich, w odróżnieniu od dzisiejszych czasów. Zaczęło się od tego, że pierwsze były cztery takie pasażersko-towarowe statki Towarzystwa Polbryt. Następnie Polskie Transatlantyckie Towarzystwo Okrętowe zamówiło trzy statki, kupiło trzy statki od linii duńskiej, to były tak zwane klejnoty księżniczki Dagmary, czyli to były statki pasażerskie parowce Kościuszko, Polonia i Pułaski. W następnej kolejności wybudowano dwa statki we Włoszech, w stoczni Monfalcone, czyli to był Piłsudski, który zatonął, i Batory, który jako Lucky Ship przetrwał całą wojnę. No i właśnie yy, po tych dwóch włoskich statkach budowanych we Włoszech zdecydowano się zamówić Chrobrego i Sobieskiego. I trzeba tu dodać, że Chrobry był ostatnim polskim statkiem pasażerskim zbudowanym od nowa. Mieliśmy co prawda jeszcze jeden dodatkowy statek pasażerski, to był Stefan Batory, lecz to był statek budowy holenderskiej i po prostu kupiony statek używany gdzieś chyba w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, no i tam około dwudziestu lat przepływał w barwach polskich linii oceanicznych. Natomiast Chrobry po wyjściu z Nakskov, po wejściu do eksploatacji dwudziestego dziewiątego lipca wypłynął z Gdyni w rejs do Buenos Aires, do Ameryki Południowej. No, nie dokończył tego rejsu, ponieważ yy, był już niedaleko Argentyny, jak właśnie wybuchła druga wojna światowa. Dopłynął tam, yy, wy, wszyscy pasażerowie wysiedli i statek już wrócił do Anglii, gdzie został przerobiony właśnie na transportowiec wojskowy i potem yy, niestety zginął yy, w fiordzie norweskim. Warto tu dodać, że takim znanym pasażerem, który w tym pierwszym rejsie płynął do Ameryki Południowej, był polski pisarz Witold Gombrowicz. Witold Gombrowicz po tych wieściach o wybuchu wojny zszedł ze statku i już nigdy do Polski nie wrócił. Prawie całe życie przemieszkał w Argentynie, potem parę lat ostatnich we Francji. No właśnie tam w Argentynie napisał swoją słynną książkę Transatlantyk, która może z Chrobrym ma tyle wspólnego, powiedzmy tytuł, natomiast akcja rozgrywa się w środowisku Polonii Polskiej, właśnie tam w Argentynie, w poselstwie polskim i można powiedzieć, obraz tej Polonii jest przedstawiony w taki sposób bardzo prześmiewczy, wręcz niektórzy narzekali, że bluźnierczy. Tak czy inaczej, książka, podobnie jak wiele z twórczości Gombrowicza, jest jakimś takim, no, pokazaniem naszych wad narodowych. Niemniej jednak książka doczekała się wielu, wielu wydań i, i, no, i przyniosła sławę pisarzowi. Proszę Państwa, to tyle może o Chrobrym i takiego wspomnienia rocznicowego związanego z dzisiejszą datą, ale teraz jeszcze chciałbym przejść do trochę innego wątku. Kilka odcinków temu kapitan Janusz Moder opowiadał o greckim statku, na którym było bardzo wiele uszkodzeń, statek był w bardzo złym stanie. No i pamiętam, że wspomniałem wtedy, że ja miałem podobną przygodę również ze statkiem greckim, również miał być w dobrym stanie, a wcale nie był. No i obiecałem, że coś o tym opowiem. No więc nadszedł właśnie na to czas. Proszę Państwa, zamustrowałem na ten statek w Argentynie. W ogóle to ciekawostka była, że to był chyba mój najdłuższy przelot samolotami, bo od wyjścia z domu aż do dotarcia do Argentyny, to było chyba w Rosario, to trwało aż czterdzieści godzin. Tych, tyle tam było tych połączeń, przesiadek, oczekiwania na różnych lotniskach, także byłem bardzo wymęczony.
Ale jak się dostałem na statek, no to okazało się, że wcale nie był taki piękny. Statek był już w ogóle leciwy, ale miał być w stanie dobrym. Jak się okazało, jak zrobiłem inspekcję statku, to statek był w stanie tragicznym. Pływał, ale naprawdę był bardzo, bardzo zniszczony. W ładowniach, w zbiornikach mnóstwo uszkodzeń, mnóstwo dziur, korozja, przeżarte blachy, powyginane wręgi, wzdłużniki i tym podobne sprawy. No ale statek już był prawie załadowany. Popłynęliśmy z ziarnem do Europy. Potem jeszcze załadowaliśmy jakiś ładunek do Dakaru. No i załadowano nam w Afryce fos-, fosfat do portu Magdala w Indii. Proszę Państwa, już po paru dniach po wyjściu w morze dostałem pytanie o wagę statku pustego. Ja już od razu wiedziałem, o co chodzi, bo do czego potrzebna jest armatorowi waga statku? No, do określenia jego wartości złomowej. Ile ton waży, przeliczyć to za cenę złomu, mo- można za tyle spróbować ten statek sprzedać. No więc ja już się domyślałem, ale oficjalnie nam jeszcze tego nie powiedzieli. Ale spotkała nas inna przygoda. Mieliśmy co prawda na statku zespół remontowy, jakichś spawaczy, którzy tam reperowali te wręgi, te uszkodzenia, wycinali jakieś skorodowane miejsca, wstawiali na to wstawki ze zdrowej blachy, ale to było bardzo mało w porównaniu z rzeczywistymi potrzebami. No i któregoś dnia bosman mówi, że przybywa wody w jednym ze zbiorników. No, poczekaliśmy jeszcze jeden dzień, bo wydawało się, że może kiwa, to przy kiwaniu ta woda trochę tam skacze, także te pomiary nie są takie jeszcze precyzyjne. No ale po dobie okazało się, że rzeczywiście widać, że przybywa. Poszedłem sam, yy, przesądowałem to razem z szifem, no i rzeczywiście co kilka godzin sondowaliśmy, przybywało wody w zbiorniku. No wydawałoby się prosta sprawa. Włączyć pompę, wypompować, a przy pierwszej okazji zrobić inspekcję zbiornika i zlokalizować jakiś przeciek, bo było pewne, że jest to przeciek z zaburty, bo skąd by się miała wziąć ta woda. No ale pompa nie chce zaciągnąć. Okazuje się, że pompa była dobra, ale prawdopodobnie gdzieś tam na cięgłach zaworów czy coś się stało, że nie można było tych zbiorników opróżnić, bo dodatkowo jeszcze drugi, w drugim zbiorniku też przybywało wody, czyli przybywało w dwóch zbiornikach, lewy i prawy. Myśmy podejrzewali, że one po prostu może są połączone między sobą.
No ale ja, jak tu się dostać do tego zbiornika, żeby tam ewentualnie zrobić inspekcję i coś zaradzić? Fosfat był nasypany, nie była pełna ładownia, ale oczywiście to był taki wzgórek, ale jednak do zbiornika w dnie nie można było się dostać. Na szczęście zbiorniki miały takie skosy i te skosy były już wyżej i te skosy były zasypane w bardzo małym stopniu. No to próbujemy tam odkopać te skosy, ale fosfat był tak sypki, że to co odkopane, pomimo że to ogradzaliśmy jakimiś tam deskami i tak dalej, no nie dało rady. Po prostu obsypywało się z powrotem. Trzeba byłoby odkopać, w zasadzie przenosić z jednej burty na drugą kilkaset ton. To jest w ogóle absurdalna sprawa. No ale od czego głowa? Poszedłem do drugiej ładowni sąsiedniej i zobaczyłem, że tam jest skos zbiornika wolny. Jest po prostu niezasypany. No i wymyśliłem sobie w ten sposób. Przetniemy ten zbiornik, wytniemy otwór, wejdziemy do tego zbiornika, następnie do zbiornika pod tą ładownią tego, w którym przybywała woda, wytniemy następny otwór i tam zobaczymy, co się dzieje z przeciekiem. No jak to powiedziałem swoim chiefom, to byli lekko zaniepokojeni, ale wytłumaczyłem im dokładnie, o co chodzi i przekonali się do tego pomysłu. Żeby było to bezpiecznie, to zrobiliśmy w ten sposób, że najpierw wokół tego planowanego otworu przyspawaliśmy kilkanaście gwintowanych szpilek oraz przygotowaliśmy pokrywę do zamknięcia z grubej dwunastomilimetrowej blachy i gumę uszczelniającą, no oczywiście klucz do zakręcania. Chodziło o to, że jeśli by woda zaczęła szybciej przybywać, to byśmy nie zdążyli tam zaspawać. A tak była klapa, którą szybko można było założyć, zakręcić i uniknąć tego, że ze zbiornika woda się dostanie również do ładowni. Wydawałoby się, że taka przybywająca woda to nie jest nic groźnego, bo gdybyśmy po prostu wypompowali, to byśmy statek cały czas utrzymywali na zanurzeniu takim właściwym do tego stanu ładunku i nic nie powinno się stać. Oczywiście nie mówię, że to dobra rzecz jest, jak jest przeciek, no ale zdarza się. No ale w tym przypadku nie mogliśmy wypompować. Musieliśmy się dostać do zbiornika i spróbować coś tam zaradzić. No więc zrobiliśmy to, wycięliśmy ten otwór, następnie otwór do tego zbiornika drugiego, czyli otwór już w grodzi pomiędzy dwoma zbiornikami. No i jak się tylko otworzyło, to już było wiadomo, o co chodzi. Tam dosłownie wodospad jak Niagara. Pęknięcie w poszyciu było tak olbrzymie, że nic dziwnego, że kilkadziesiąt ton wody przybywało na dobę.
Nie do naprawy. Zbyt duży, nie było to możliwości, że tam pójść i próbować jakieś kliny wbić czy coś. Po prostu ten strumień napływający był taki, że tam nie można było się dostać. Na szczęście jeszcze był taki poziom, że nie było to powyżej tego wyciętego otworu. A więc przy-, przynieśli, przynieśliśmy przenośne pompy, wstawiliśmy tam i zaczęliśmy to pompować za bu-, za burtę. To dosyć długo trwało, bo było tego dosyć dużo. No ale w końcu osuszyliśmy ten zbiornik i tak potem płynęliśmy, że w dzień się wstawiało pompę, osuszało zbiornik, na noc, y, na wszelki wypadek zakręcało się ten, y, ten prowizoryczny właz, żeby było to w miarę bezpiecznie. Po drodze mieliśmy wejść do Durbanu po paliwo, ale od razu zleciłem armatorowi, żeby przysłali mi nurka, żeby to obejrzał, w ogóle jakiś warsztat, który by to w Durbanie naprawił. No i tak się stało. Po zacumowaniu w Durbanie, bez większych kłopotów, yy, przyszedł od razu warsztat. Ale pojawił się też jakiś ważny pan z teczką na nabrzeżu. Był to urzędnik Ministerstwa Transportu Południowej Afryki. No i pyta się, co tam robicie. On już tam widział, że nurek, że coś się dzieje. No więc mówimy. No on mówi, to fajnie, dobra, dobrze, że naprawicie i tak dalej. I, i pilnujcie tu bezpieczeństwa, do, pilnujcie dobrej naprawy, a potem, żeby to zatwierdził klasyfikator. Klasyfikator to jest taka instytucja, która bada stan techniczny statku i wydaje na to papiery. Coś podobnego jak przegląd rejestracyjny samochodu, ale o wiele, wiele, wiele bardziej skomplikowane, czasochłonne i bardzo wiele punktów jest badanych i sprawdzanych. No więc klasyfikator miał to zatwierdzić. Warsztat zrobił za duże pieniądze, zrobił nam to spawanie, to znaczy zastosował spawanie podwodne, co też jest swego rodzaju sztuką, ale zrobili to, uszczelnili, przyszedł klasyfikator i spawanie pochwalił, dobrze, dobrze, ale mówi, nie, ja was nie wypuszczę. A czemuż to? No bo przecież całe to, całe wszystkie usztywnienia to jest kompletny, yy, kompletna korozja, wszystko zniszczone, wręgi pogięte, odstają od burty, yy, dziurawe, skorodowane, wzdłużniki to samo. Mówi, jeśli statek bez żadnego uderzenia, bez specjalnego sztormu sam pękł, to przecież to może się zdarzyć ponownie. Nie, nie dam wam y, papierów na, na, na przejście, nawet na ten jeden przelot do Indii, do ostatniego portu złomowego.
No i co tu robić? Przyleciał do mnie superintendent, czyli taki inspektor armatora, też za głowę się złapał, no i, i mówi, dobra, zadzwonię do armatora. Dzwoni do armatora, mówi, naprawiliśmy, ale klasyfikator nie chce nas puścić. Dobra, zróbcie naprawy, jakie tam potrzebujecie, nieważne koszty i płyńcie dalej. No ale jak to zrobić, jak klasyfikator się nie zgadza? Statek w zasadzie powinien być naprawiany na doku, ale jak go tu na dok da, dać, skoro jest załadunek? Co, to co, wyładować cały ładunek gdzieś w Durbanie, potem na stocznię, na, na dok, znowu załadować? Koszty niesamowite. Albo może wyładować i, i sprzedać ten ładunek, a, a statek ja, jako złomowy już przeciągnąć holownikiem do stoczni złomowej. No, nie wiadomo było, co robić. A jeszcze armator mówi, słuchajcie, załatwiajcie to, ale nie dzwońcie, bo dzisiaj główny armator, główny właściciel robi party na swoim jachcie i nikogo w biurze nie będzie, wszyscy będziemy tam się bawić. To było w czasach, kiedy jeszcze nie było telefonów komórkowych. Także nie było łączności. No i co tu robić? Ale ten sprytny Grek, superintendent, mówi, zamówimy firmę pomiarową, zobaczymy, w jakim stanie jest poszycie. No i zamówił firmę, ściągnął znowu tego klasyfikatora i stał się cud. Okazało się, że statek miał bardzo grube blachy poszycia. Żadnych prawie ubytków od poprzednich pomiarów. No i klasyfikator mówi, cholera, no rzeczywiście macie tu te blachy bardzo mocne, no ale to nie znaczy, że możecie wypłynąć. Dam wam po prostu, musicie w tej okolicy statek wzmocnić, a więc wzmocnić te wręgi, dodatkowe wzdłużniki naspawać na burcie wzdłuż burt, wręgi wzmocnić podporami spawanymi i tak dalej. Okej, robimy to. Zawołaliśmy ten warsztat, no i naprawa trwała kilka dni. Coś niesamowitego, gorączka, tam palniki, elektrody, gorączka, wentylacja słaba. No oczywiście założyliśmy tam mnóstwo wentylatorów i to robiliśmy. No i po paru dniach to zrobili. Pieniądze horrendalne. Ale w końcu przychodzi ten klasyfikator, odebrał to wszystko, mówi, dobra, macie tu papier, możecie płynąć do Indii. A myśmy odetchnęli z ulgą, że w jakiś sposób to się załatwiło. Statek był naprawdę w bardzo złym stanie i proszę Państwa, jeśli statek pęka tak, że w morzu, że woda się zaczyna do niego lać, to jest naprawdę niebezpieczne. Przecież nie wiedzieliśmy, czy ten zbiornik na przykład nie ma połączenia też z ładownią. Gdyby coś podobnego było na poszyciu pomiędzy zbiornikiem i ładownią, to ta woda po napełnieniu się zbiornika by leciała do ładowni i statek po prostu by zatonął. No ale tak dzięki tej naprawie wszystko nam się udało. Jeszcze tylko jako ciekawostkę podam, że Właśnie w Durbanie mieliśmy wydać wszystkie rzeczy jakieś zapasowe, co mieliśmy, mnóstwo materiałów różnych yy, części zamiennych, mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Także to wszystko zdaliśmy na ląd, bo miał tu przyjść inny statek armatora i żeby po prostu tą wartość tego wszystkiego, a to było w sumie na kilkadziesiąt tysięcy dolarów, żeby to w jakiś sposób odzyskać. Także wyładowaliśmy to wszystko, to było kilka ciężarówek, żeby, które to zabrały. Oczywiście oprócz żywności. No i następny statek przypłynął, wszystko to dostał, a po, po tym jak ja już tamten statek, ten, ten trup, tego trupa wprowadziłem na plażę, to na następny statek za, zamustrowano mnie właśnie na ten statek, który odebrał te części zamienne. A więc trafiłem na nowy statek, ale miałem wyposażenie to swoje ze starego statku. No i tak się to skończyło. I proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę, statki nie zawsze tak ładnie wyglądają, jak, jak to wygląda z zewnątrz, że są pomalowane, odnowione i tak dalej, ale czasami w środku stan jest naprawdę trudny i trzeba być bardzo ostrożnym, bardzo tego pilnować, bo inaczej może się skończyć nieszczęściem. Zresztą takich nieszczęść było bardzo dużo. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu.